Dzień dobry, to ja ridi862. Misja 9. Twierdza. Zapraszam.
Spodziewałem się, że ten dwulicowy gad coś takiego wywinie. Zajmę się nim osobiście. Tymczasem fortuna uśmiechnęła się do nas. Kiedy szczur miotał się na oślep po swoich ziemiach niczym pozbawiony głowy kurczak, mały oddział wkradł się do jego zamku i opanował siedzibę Duke'a Depusa. Szczur musi teraz atakować własny dom. Chciałbym, abyś udał się tam i objął dowództwo nad garnizonem strzegącym zamku.
Dlaczego wcześniej się tym nie zająłeś? Nikt mnie o to nie prosił. Rebelianci już tyle razy łatwo pobili Depuca, że z powodu tego mięczaka i my będziemy wyglądali na słabe uszy. Dopilnuj więc, aby tym razem powinęła się im noga. Idę rozbić parę łbów.
Plotka głosi, że kiedy wieprz się urodził, był tak odrażający, że rodzice porzucili go na ulicy. Niezależnie od tego, czy to prawda, czy też nie, pewne jest, że w młodości wieprz przystał do bandy wędrownych rabusiów napadających na wioski i mniejsze miasta w kraju. Będąc najmłodszym członkiem tej hałastry łotrów, wieprz przez większość czasu chodził głodny. Kiedy jednak opanował z grubsza podstawy taktyki wojskowej, bandyci szybko wybrali go na swego herszta. Wówczas wieprz wprowadził obyczaj, że jako wódz ma prawo pierwszy ucztować do woli i przebierać wśród łupów. Od tamtego czasu stale boryka się z nadwagą.
Obroń zamek szczura przed atakami dawnego właściciela. Zamek jest źle zbudowany, dlatego będziesz musiał go wzmocnić. Radziłbym pomyśleć o dokończeniu kopania fosy. Mamy wspaniałą okazję, aby raz na zawsze skończyć z jednym z tyranów.
Dobrze, czytam sobie, no kochani, to co tutaj jest napisane. Jakieś porady. To wiem akurat. Dobra, czyli co robimy? Po kolei. Najpierw robimy szybko ze 4T. Teraz zrobimy sobie na szybko tutaj z tej strony na szybko myśliwskie chaty, które nam będą dawać jedzenie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. I teraz jeszcze na szybko zrobimy sobie jakichś łuczników. Łuczników to sobie Wieża, dobra. Dobrze, to tyle na razie. I teraz tak, oni to skończą. Ja sobie w międzyczasie szybko jeszcze dorobię wołów. To mi przywiozą resztę kamienia. Szkoda by było tego nie zaprzepaścić to, co mamy, i zbuduję tą chatkę. W razie czego. Dobra. I tyle. Teraz będziemy budować bronę naszą. Czyli tak, pierwszy, drugą. Specjalnie buduję dalej, żeby tu można było dobudować coś, bo oni przyjadą z katapultami, więc będą do nas strzelać. Jak będą rozwalać, to rozwalą najpierw ściany, a niekoniecznie wieżę. Wieża jest droższa w budowie, więc nam będzie trudniej.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Tu są dwa łuki i włócznik.
Zawsze gotowi.
Dobra, nie, to ty chodź na górę. Tu chłopaki kończą budować, chyba że jeszcze rozbudujemy więcej. Wyjdźcie tu, chłopaki.
Dokąd tym razem?
Dlaczego wy nie polujecie? Nie możecie? Polujcie, chłopaki, polujcie. Dobra, chyba nie mogli wychodzić stąd. Dobrze, czyliśmy zrobili błąd. Chłopaki, jak byśmy mogli jeszcze to rozkopać? Ciekawe, jak się to rozkopywało. Tutaj się rozkopywało. O tu. Kopcie to jeszcze, chłopcy. Ile dacie radę.
Powiedz tylko, czy wystarczy już?
Kopać fosę?
O, moje
Kopcie
Zmoczę sobie
buty
jeszcze, kopcie, ile dacie radę.
ubranie.
przemakają. Możesz na nas liczyć.
Może akurat nam tu jeszcze się coś powiększy.
Muszę odzyskać mój zamek w wieprzu.
Żeby nie wleźli tu.
Potrzebuję pomocy.
Tak nas będą niszczyć, atakować, ale
Zamknij się! Wysłałem tam oddział zbrojnych. Obejmij nad nim dowództwo, a wesprą cię w walce.
Potrzeba nam broni, ser. Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
muszę sobie kimi tak radzić na początku. Będzie ciężko, bo oni mają tutaj dosyć będą mieć w ataku przewagę. Ja tu sobie dobuduję.
Wojska wieprza atakują.
Ona się zaczyna. O kurczę blade. Może nam się uda. A nasi kopią tutaj dołki, to niech kopią. Tu jeszcze później wybudujemy jedną wieżę. Tutaj bliżej. Katapulty są najgorsze.
Zniszczą nasze pancerze. Żeby ich tu ściągnął. Na razie idą z tymi, widzisz? I nie będą mogli stawiać, bo będzie daleko. Jakby tu nie było wody, to by nam postawili tutaj drabinę i by wyleźli na górę, nie? No a tak to będziemy trochę bardziej bezpieczniejsi. Bo oni mogą zasypywać te dziury, ale to ja wiem, że to jest...
Wróg zasypuje naszą fosę, panie.
Może nam się uda przetrwać. Musimy się obronić. Później będzie jeszcze gorzej.
Czekamy na Potrzeba nam broni, sir. Już tam zmierzamy.
Rozkopiemy to zaraz, tylko musimy jeszcze... Oni to po to zasypują, żeby mogli włożyć nam później drabiny, nie? My się rozkopiemy z powrotem, tylko musimy...
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, z drabiny już okej.
Odparliśmy ataki wroga.
Dobra, wtedy wychodzimy z powrotem. Na razie się udało. Wracać tu i kopać.
Dokąd idziemy? Gdzie jest moja łopata? Zmoczę. Gdzie jest moja łopata? Wystarczy już ta głębokość?
Kopcie, chłopaki, bo nam może się okazać później, że nie zdążymy tego zrobić. Ci już nam tu pozasypywali bardzo dużo.
Zmoczę sobie ubranie.
Kopać fosę.
Dokąd? Gdzie jest moja łopata?
Kopcie.
Kopać fosę.
Zmoczę sobie ubranie.
Wiadomość od szczura. Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój!
Oni, tak, my niestety nie jesteśmy sami jak zwykle. Mamy zawsze najbardziej przerąbane. Tu jeszcze zrobimy jedną wieżę. Na pewno. Tu. Tutaj czym wyżej, tym lepiej, wiesz, Kimi, o tym.
Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
Dlatego musimy ich pchać na samą górę.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, sir.
Czym wyżej, tym jest im trudniej trafić do nas.
Mój łuk będzie ci służył. Wyruszamy.
No też. Strasznie wysoko też jest niedobrze, ale...
Dobra, coś tu działamy. Może kamieniarza jeszcze zrobię jednego. Niech się... Mam targ niby. Zrobię jeszcze jednego kamieniarza. Będzie dwóch tych. Niech jeszcze może zrobią nam więcej. Będziemy mieć więcej kamieni, żeby je sprzedać. Dobra, na razie nie jest tak tragicznie. Kopią chłopaki dalej. Czego wy nie kopiecie?
Powiedz tylko, gdzie jest moja łopata?
Tyle macie do kopania, a wam się nie chce.
Wystarczy już ta głębokość?
Kopać, kopać, kopać. Bo później nam ci przyjdą, my tylko raz nam zniszczą wszystko. Wiem, że to chwilę schodzi, jesteście zmęczeni, ale...
Wiadomość od Sir Długoręki.
Odzyskałem ziemię zdradziecko zajęte przez węża.
Super. Super, że odzyskałeś, bo ja na razie jestem tutaj troszkę udupiony. Po prostu mam ciężko. Na razie dobudowuję. Okej.
Czekamy na rozkazy. Mój panie.
Poproszę dwóch na górę do ataku. Tu mam troszkę, już mam parę tych wież. Czy tu by pasowała jedna i tu jeszcze jedna, i tu jeszcze z jedna, i tu jeszcze z jedna, i tu jeszcze z jedna i w ogóle dużo więcej wszystkiego.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Na razie chłopaki kopcie te, wydobywajcie kamienie. Nasi trochę obkopali, jest dobrze. Może nam troszkę tutaj pozdążamy wszystko zrobić. Jeszcze sobie może dokupię jednego tego. Nie mam kamieni, mam drewno. Tu by jeszcze przydało się zrobić most zwodzony z drugą stronę. Mieliby ci lepiej chodzić. Co o tym sądzisz? Budujemy tu most?
Potrzeba drewna.
Czy lepiej nie? Bo mieliby ci lepiej nosić drewno, bo nie bliżej. Może lepiej nie. Na razie. Wyjdzie tu coś w ogóle nie wyjdzie, bo ja muszę tutaj najpierw zakopać. Idźcie we dwóch.
O!
Kopać fosę.
Zmoczę sobie ubranie.
No ty jeden. No idź tu zakopać.
Możesz na nas liczyć.
Nie wiem, czy zakopywało. Zakopywało się chyba w drugą stronę. Tu. Nie wiem, czy dobrze zrobić.
Dokąd idziemy? Gdzie jest moja łopata?
Moje buty.
Przemakają.
Troszkę nam się tu udało Kimi poszerzyć. Szału nie ma. Ale mamy troszkę lepiej. Coś tu się powoli produkuje, ale strasznie powoli mamy lancarzy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Możesz na nas liczyć.
Chłopaki do roboty na razie.
Zawsze gotowi.
Kopać fosę.
Zmoczę sobie ubranie.
Dobra, co ja miałem zbudować jeszcze? Miałem zbudować sobie jedną zakład produkujący kuszę. Znaczy łuki, nie kuszę.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Tu postawię. Dobrze, co my tu jeszcze możemy zrobić? Mamy jakieś tu jedzenie? Nie wiem, gdzie jest spichlerz. Mamy chyba, bo się nie skarżą na jedzenie. Kamieni mamy, jeszcze byśmy mogli zrobić jedną wieżę tutaj. Tutaj. Mało jedzenia jest tam. Nie powinni nam tutaj nas zaatakować i zniszczyć tego, chociaż może się to wszystko zdarzyć. Dobrze, zapraszam was, chłopcy, na górę.
Jakieś polecenia?
I wam teraz też zapraszam na górę tutaj.
Czekamy na rozkazy.
Jeszcze by mi się ze dwóch przydało.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
To sobie tutaj wybudujemy jeszcze jedną wieżę i będziemy mieć tu w miarę tych wież już kilka.
Potrzeba kamienia.
Tu byśmy jeszcze coś postawili, o tu, w tym miejscu. My jesteśmy, nie mamy tak chyba. A my jesteśmy Ridi, ekipa Ridiego, ale nie wiem, jak się to tam inaczej nazywa.
Tak?
Chyba no tak, jak teraz.
Już tam zmierzamy.
Dobra, idziecie chłopaki na górę.
Łucznicy w gotowości.
No popatrzcie, no mamy coś tych ludzi, ale mało troszkę mamy. Tu by jeszcze jedna wieża nam pasowała. Na razie zbieramy kasę.
Czekamy na rozkazy.
Nie, nie, musimy mieć dużo, bo tu musimy się bronić. Będzie ciężko, zobaczysz, jak będzie atak teraz porządny. Dostaniemy po dupsku tak, że będziesz nam się odechce. Ja ci to mówię.
Czekamy na rozkazy.
Będziesz w szoku. Proszę. No będą, ale to nie będzie ich teraz tak mało, nie będą teraz nas rozwalać tutaj takimi specjalnymi wyrzutniami kamieni.
Jeszcze nie możemy, bo to dopiero przychodzi z czasem, wiesz? Dopiero za jakiś czas nam dadzą. Czyli na przykład za następnym odcinku.
Mój łuk będzie ci służył.
Bo to dopiero trzeba do tego dojść. Dograć. Dobra, chłopaki, już wykopaliście wszystko.
O!
Jeszcze tu chodźcie.
Już wyruszamy.
Jeszcze wykopiemy. Tu jeszcze wykopiemy. O. Kopcie tu wszystko. Jak wam się chce.
Możesz... Gdzie jest... Zmoczę sobie...
Kopać fosy.
Gdzie jest moja łopata?
Moje buty.
Przemakają.
Kopcie, chłopcy, tu jeszcze najwyżej. Wy też.
Dokąd idziemy?
Kop.
Zmoczę sobie ubranie.
Moje ubranie.
Przemakają.
Buty ci przemakają? Przepraszam, że ci buty przemakają. Bardzo cię przepraszam. Buty mu przemakają. Słyszałaś. Ja wiem, że chłopaki nie jest wam lekko. Stoją w wodzie, to im przemakają, no logiczne. Przepraszam was, chłopcy, musicie walczyć o nasze dobro. Kurczę, no ciekawy jestem, jak się to wszystko ułoży.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na zdrowie.
Mój panie. Ruszamy natychmiast.
Za mało złota, mój panie.
Nie no proszę, nie mów tego, że nie mamy złota, bo ja potrzebuję na biedę. Strasznie mi jest potrzebne.
Niebezpieczeństwo, panie.
Muszę kupić to.
Ogromna armia szczura wkrótce stanie u naszych bram.
No właśnie tak też się bałem. Że będzie rzeczywiście ogromna i podejrzewam, że będzie ogromna. Nie no właśnie.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Nie zachował się fajnie.
Jakieś polecenia?
Nie, dobra, chłopaki na górę.
Wyruszamy!
Nie, no byśmy pomogli raz. Jeszcze miałem sobie coś zbudować. Kurczę, zapomniałem, miałem zbudować tego. Chociaż nie ma sensu lepiej to zostawić.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Proszę was, dajcie mi coś pieniążków. Ja sobie coś zbuduję takiego alchemii podstępnego. Zaraz zobaczysz, ciekawe czy mi się to uda.
Wiadomość od szczura. Ty nierozważny prostaku, z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście.
Chowajcie się tu, chłopaki.
Zawsze gotowi.
Wy też się schowajcie.
Dokąd tym razem?
Jadą.
No to w drogę.
Was też tu dokluczę.
Czekamy na rozkazy.
Was. Tu się schowajcie na razie.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Proszę was, szybko tu przyjdźcie. Schowaj się tu na razie. Tu. A wam dam postawę obronną.
O!
Ani kroku, żeby się nie ruszali.
Możesz na nas liczyć. Tak, władco.
Schowaliśmy się. Może nas nie będą widzieć.
Dokąd cię?
To próbujemy. Teraz atak.
Pokaz władz.
Spójrz, co się dzieje. Spójrz, co się dzieje, jak normalnie wygląda tragicznie. Zobacz. Będzie koniec misji, jak nam się uda przetrwać. Się walczy.
Wróg zasypuje naszą twierdze.
Nie ma sprawy, nie ma to pestka.
Na razie walczą, na razie walczą. Walczą. Możemy to zabudować teraz? Nie możemy. Pozwalają nam to. Naszą. To, żeby zniszczyli.
Tak? Strzały gotowe. Łucznicy w gotowości.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, zrobiłem sobie tu nowych gości. Kimi, nieźle. Proszę mi nie źle. Prosiłem cię 100 razy. Nieźle, Kimi. Obronimy się. Obronimy się. Obronimy się. Spoko, jest dobrze. Tu mamy tych, tu mamy tych. Wy was troszkę do góry.
Dokąd tym razem?
A tu jeszcze sobie...
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów,
Wróg został pokonany.
No, udało się.
ser.
Świetnie. To już jest wygraliśmy. Super, czyli nam się udało. Jakbyśmy nie mieli podwójnej obrony, to by nam już zniszczyli tą naszą wieżę. Widzisz? Bo zaczęli, tak to mieli zniszczyć jeden pasek, drugi pasek kamieni, dopiero nasze tutaj mury. Widzisz różnicę? Rozumiesz? Bo patrz, tu mieli takie dwa grupy pasy, byśmy mieli tylko jeden, tak jak pierwsze było, to by nam rozjechali tu wszystko zaraz.
Nie błagam.
I po szczurku. Jednym słowem.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nie. My żeśmy zajęli jego zamek i żeśmy próbowali się bronić.
Zwycięstwo!
To nie był nasz kolega. Żeśmy nikomu nie mieli żadnych pomocy.
Kiedy szczur padł w boju pod ciosami zadanymi przez twoich ludzi, gapie zakrzyknęli z radości. Może iskierka nadziei dla kraju jeszcze się tli.